W kategorii U osiemnaście.
Tak. Więc w odwrotnej kolejności jeszcze raz podam od drugiego do siódmego. Dolnośląskie, Małopolskie, Łódzkie, Małopolskie, Łódzkie i Dolnośląskie. Także
Dla tych, którzy może dołączyli do nas do oglądania, przypomnijmy, że sztafeta szwedzka. Biegniemy na pierwszej zmianie sto metrów, na drugiej dwieście, na trzeciej trzysta i ostatnia zmiana czwarta, czterysta metrów do pokonania ma zawodnik.
no ja tak nie błysnę może zbyt mocno, jeśli powiem, że zwycięzcą będzie województwo dolnośląskie, małopolskie lub łódzkie, bo po dwie drużyny zgłosiły te województwa właśnie do tej rywalizacji. Już są po pierwszej zmianie, teraz dwieście metrów biegną zawodnicy. Pietrusa biegnie w reprezentacji województwa małopolskiego.
To szósty łódzkie, ale oni jeszcze mają wyrównanie. Teraz
Tak jest. No, tu będzie małopolskie chyba na pierwszym miejscu, tak mi się wydaje, że tutaj zeszli najszybciej.
tak, na torze piątym
Łódzkie jest chyba na drugim, nie, teraz tam któraś sztafeta jeszcze wkroczyła między małopolskie a łódzkie.
cztery pięć sztafet bardzo blisko siebie. Także do zakończenia zostało połowę, czyli sto metrów trzeciej zmiany i pełne okrążenie zmiany czwartej.
No to mamy tak, województwo małopolskie i województwo łódzkie. Małopolskie Sikora.
Dolnośląskie też tam wysoko, chyba na drugim miejscu.
I tu na ostatniej zmianie chyba troszeczkę inne mamy nazwisko niż w naszym zestawieniu. No spróbujemy tutaj wyłowić.
Numer czternaście i numer trzysta siedemdziesiąt cztery.
trzysta siedemdziesiąt cztery małopolskie, a dolnośląskie na miejscu pierwszym. O to.
Niespełna dwieście metrów do końca rywalizacji w tych sztafetach.
Czy to dolnośląskie, małopolskie i chyba łódzkie na miejscu trzecim, tak?
Ostatnia prosta.
No będzie do końca walka o złoty medal. Proszę.
Bardzo, bardzo zacięta rywalizacja.
I nie będzie złotego medalu dla Małopolski jednak, choć było blisko.
Zawodnik sto pięćdziesiąt dziewięć, czyli łódzkie.
Łódzkie jednak, jednak województwo łódzkie.
Pierwszy zespół.
On z trzeciego miejsca na ostatnią prostą wchodził, tak więc e, jako wieloletni obserwator zawodów lekkoatletycz-, lekkoatletycznych, jak myślisz, czy to jest, czy to jest dobra taktyka, żeby się tak powieść troszeczkę na...
Jak pokazały często nasze dziewczyny w sztafecie cztery razy czterysta, warto szczególnie na tym łuku na przeciwległej prostej, gdzie jest pod wiatr, zawodnik pobiegł za dwójką, trójką zawodników, które miał przed sobą, więc myślę, że, że trochę zaoszczędził sił, no i mógł z tego skorzystać właśnie na ostatnich metrach, co, co właśnie nam zaprezentował.
No właśnie, no właśnie. Tak jest.
No, jak to się mówi, praw fizyki się nie zmieni, prawda? I tak to jest.
Tak, Małopolskie na miejscu drugim, Łódzkie na pierwszym z wynikiem minuta pięćdziesiąt sześć osiemdziesiąt pięć, a Małopolskie dokładnie jedna minuta pięćdziesiąt siedem sekund zakończyło rywalizację na miejscu drugim. Czekamy na kolejne rezultaty.
Tak, jeszcze. To będzie na trzecim miejscu. Ale naprawdę Jakub Szczepaniak.
Nie wyświetla nam się jeszcze rezultat trzeciego zespołu, kto zdobył brązowy medal mamy. Dolnośląskie drugie z wynikiem jedna minuta pięćdziesiąt siedem sekund pięćdziesiąt sześć setnych na miejscu trzecim.